Didi Madloba na Chwandis. Zalejemy wodę? Okej, Gamardżoba w języku gruzińskim cześć. A w dzisiejszym odcinku pochodzimy jeszcze po Uszguli i spróbujemy się dostać jak najbliżej Tbilisi. Musimy opowiedzieć pewną historię. Pan, który nas zabrał w poprzednim odcinku na autostopa, okazał się lekko nieprawdomówny.
Lekko mocno z całej siły.
Lekko mocno z, ca- z całej siły. Gamardżoba. Yy, najpierw mówił w aucie, że sześćdziesiąt lari za dwie noce. Tyle, ile na bookingu mieliśmy rezerwację, żebyśmy odwołali. Odwołaliśmy. Mówimy dobra, wziął nas sto-, na stopa, to damy mu zarobić. Po czym, gdy już odwołaliśmy hotel, on do nas mówi, że sześćdziesiąt lari za jedną noc mówił. A ja się go pytałem w aucie trzy razy, czy na pewno sześćdziesiąt lari za dwie noce. On powiedział tak, tak. I jeszcze później, gdy już powiedzieliśmy dobra, damy mu zarobić, odwołaliśmy już rezerwację, a on powiedział jeszcze tak, sześćdziesiąt lari plus śniadanie. Oczywiście wstaliśmy z rana, śniadanie nie było w cenie. Chciał od nas pieniądze. Co jeszcze? Mówił do nas, że jeśli chcemy wracać z powrotem do Mestii, to jeśli będziemy wracać z Czechami takimi, serdecznie pozdrawiam Pawła i Milenę. Jeśli z nimi będziemy chcieli wracać, to w czwórkę będziemy mogli z, yy, zapłacić mniej, no bo będziemy wracać razem z nimi. Po czym z rana powiedział, że nie, on tego nie mówił. Także taki lekki skamer nam się przytrafił. Wyjątkowo długi wstęp. To zapraszam, nie? Idziemy właśnie na śniadanko. Nie damy mu już zarobić. Tak się nie robi, ale no tak bywa w podróży. Na śniadanko to samo co na kolację w poprzednim odcinku. Anetka pokryjomu pije kole z plecaka.
Inkognito.
No dobra, pojedzone, polatane. Czas się przejść po tej średniowiecznej osadzie. A później jedziemy do Mestii i próbujemy się dostać do Tbilisi. Gdzie dzisiaj będziemy spać? Tego nie wiemy. Gdzie nas los poniesie? Zobaczymy. Z tego miejsca wyruszają busy. Gamardżoba. Dobra, wchodzimy do muzeum. A w sumie ja tylko wchodzę. No.
czternastego wieku. Krzyż z trzynastego wieku. Z jedenastego wieku obraz Matki Boskiej. Nic tam nie było praktycznie. Znaczy były krzyże dwunastego, trzynastego wieku, jakieś takie, wiesz, przyrządy, czym jedli, czym zabijali, ten róg taki, ale tego już nawet nie nagrałem. Nie no, muzeum kosztuje piętnaście złotych. Nie można nagrywać. No, dobrze, że Anetka nie weszła. Jakby było coś fajnego, to bym jej krzyknął z góry. Dawaj, Anetko. <laughs> Region, w jakim się znajdujemy, to Swanetia. Swa-, Swanowie posługują się pokrewnym językiem do gruzińskiego. O, tutaj jest cafe bar w dwunastowiecznym budynku. W kawiarni z dwunastego wieku można zjeść ciasto, które jest suche, drożdżowe. Serwis dziesięć procent, pięć lari, czyli siedem pięćdziesiąt za ciasto, za wodę cztery lari, czyli sześć złotych. Nie patrzcie, chodzi sobie taki tutaj wielki pies. Jest on tak wielki, że ja się go nawet boję. Tam gdzie spaliśmy u tego skamera, to on miał takiego mieszanego kaukaskiego. Nie można nawet było wychodzić bez właściciela, bo on latał i ten, i praktycznie prawie wczoraj zagryzł Anetkę. No to co, czas żegnać Uszguli. Przechodzimy właśnie średniowiecznym mostem. Dobra, widzimy się w Mestii ponownie. Elo. Patrzcie, jaki zestaw w ogóle gościu ma zajechany. Co, dojechaliśmy powrotem, jesteśmy w Mestii. Teraz, teraz chciałem coś zjeść, bo jestem głodniutki, wiecie. O, jaka turystka w ogóle jest Anetka dzisiaj. Ulala. O Jezu, jaka zmęczona Anetka. <laughs> Jesteśmy w, z powrotem w Mestii. Miejmy nadzieję, że gdzieś się dzisiaj przybliżymy do Tbilisi. Fajnie by było. Drodzy mili widzowie, a więc łapiemy kierunek Jvari. Ale jak widać, dużo tutaj aut nie jeździ, ale może ktoś nas weźmie.
O, już się jeden zatrzymał prawie, ale pokazał takie klasyczne jestem stąd. Wszyscy machają i w ogóle, że nie mają miejsc, uśmiechnięci. Z takimi widoczkami to ja mogę łapać stopa. Sami zobaczcie, co tu się dzieje. Wow. Niestety Szutka wygrała z nami. Przez godzinę nie mogliśmy złapać stopa. Za sześćdziesiąt lari idziemy pięć godzin.
A ile chciał na początku?
Najpierw chciał osiemdziesiąt.
Ile?
Później ja mówię czterdzieści, on mówi sześćdziesiąt, mówię dobra, okej. Się potargowałem, nie? Dzisiaj jechaliśmy tą taksówką, transportem z Uszguli do Mesti za sto lari. I to tylko pięćdziesiąt kilometrów, a teraz jedziemy prawie trzysta kilometrów za sześćdziesiąt lari. Ale kierowca to świr, nie? My zrobiliśmy trasę, którą się robi w dwie godziny, my zrobiliśmy w jakąś, nie wiem, godzinę piętnaście. Ostro i to busem. Dwa razy na czołówę by walnął. Po lewej stronie w ogóle jechał ciągle. Teraz zro- zrobiliśmy sobie przerwę w takim oto miejscu. Wow. Nieźle, co, co powiesz o kierowcy?
Widać, widać, że doświadczony.
A, no i jeszcze polecam wam, będąc z Gruzji, tą firmę robią takie soczki, w stu procentach gruziński produkt, tutaj jest zaznaczone. To jest winogronowe, fajnie smakuje, a gruszkowe smakuje jak Lift. Kiedyś pamiętacie Lifta? Tak. Dojechaliśmy do Kutaisi. I co, bierzemy jakiś hotel, najtańszy w pobliżu.